Zauważyłem, że Razem idzie w kierunku, który pierwszy raz w Polsce tak naprawdę może zbudować w Polsce siłę o charakterze lewicowym, która nie jest skażona tym elementem postkomunistycznym. Nowa lewica w tym momencie bardzo chętnie chwali się pewnymi sukcesami, które tak naprawdę są pójściem na taki bardzo zgniły kompromis. Donald Tusk też nie czarujmy się, działa w taki sposób, żeby po prostu swoich koalicjantów trochę podgryźć, tak? Żeby to były siły, które są jak najmniej istotne. Polska2050 w tym momencie się kłóci, czym właściwie ma być, ale to nie jest polityka socjalna, racjonalna, która ma faktycznie wyrównać szanse w życiu społecznym, tylko to jest po prostu wykonywanie określonych działań, że jak gdzieś położymy pieniądze, to nagle wszystko będzie okej. To nie jest tak, że ktoś strajkuje, bo bardzo chce strajkować i poprotestować i sobie krzyczeć, tylko to są ludzie zdesperowani.
Dzień dobry. Marzena Gitler. Gościem w naszym podcaście dzisiaj jest pan Szymon Kawa, który jest koordynatorem terenowym partii Razem na region Małopolska Zachodnia. Porozmawiamy między innymi o rozłamie koalicji, dlaczego Razem opuściła koalicję. Porozmawiamy również o sytuacji pracowników w Małopolsce w kontekście ostatnich protestów w chrzanowskim Valeo. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
Zacznijmy od tego, kim pan właściwie jest. Proszę trochę przedstawić się naszym słuchaczom. Dlaczego zainteresował się pan w ogóle polityką? No bo rola koordynatora partii to nie jest mała rola.
Tak, i wydaje mi się, że ciężko będzie mi tak szybko przełożyć <laughs> 15 lat życia, bo ja się w dość młodym wieku zainteresowałem polityką. Natomiast do tej pory jakoś niespecjalnie czułem potrzebę zaktywizowania się, skupiałem się na swojej drodze zawodowej, na swojej karierze, na jakimś tam ułożeniu swojego życia. Natomiast ostatnie wybory prezydenckie, gdzie partia Razem, na którą patrzyłem od dłuższego czasu w sposób przychylny, jednak nie zawsze, między innymi dlatego, że w pewnym momencie Razem postanowiło się po prostu połączyć w pewnej formie z SLD i z Wiosną, to jednak mimo wszystko zauważyłem, że Razem idzie w kierunku, który pierwszy raz w Polsce tak naprawdę może zbudować w Polsce siłę o charakterze lewicowym, która nie jest skażona tym elementem postkomunistycznym, tych starszych panów, którzy do polityki weszli właściwie tylko i wyłącznie dla prywaty, a jest to coś, co można zrobić faktycznie dla idei. W kraju, w którym lewica nie ma się co oszukiwać, nie ma dobrej prasy ze względu na czasy słusznie minionego systemu, pojawiła się formacja, która może jest już długo na rynku, ale w końcu wydaje mi się, że zrozumiała, że pewną drogą do tego, żeby faktycznie w Polsce coś zmienić, jest Otwarcie się po prostu na ludzi, na zmianę sposobu komunikowania się z wyborcą i takiego podejścia bardziej solidarnościowego względem tego, co obecnie widzi się na polskiej scenie politycznej, zresztą nie tylko polskiej, bo widzimy, że w krajach zachodnich też mamy falę prawicy, często skrajnej prawicy. I po prostu ta forma na tyle mnie zainteresowała, na tyle zaimponowało mi to rozłączenie się Razem od Nowej Lewicy, że uznałem, że to jest chyba moment, w którym trzeba wejść w ten pociąg, no bo czas płynie, tak, a my dalej w Polsce mamy dużo rzeczy do naprawienia.
Tutaj w Krakowie Adrian Zandberg, który dość regularnie tu przyjeżdża, naprawdę potrafi porwać prawdziwe tłumy. My relacjonowaliśmy jedno ze spotkań, gdzie po prostu na małym rynku właściwie nie można było szpilki wsadzić. Ludzie rzeczywiście chcą słuchać tych postulatów, zwłaszcza ludzie młodzi. Niemniej jednak ja pamiętam przed wyborami, jeszcze przed wyborami samorządowymi, wspólne spotkanie Adriana Zandberga, zdjęcia z posłanką Darią Gosek-Popiołek. Co się stało, pana zdaniem, że to Razem od lewicy się odsunęło?
Wydaje mi się, że to jest po prostu konflikt interesów. Nazwijmy to w ten sposób brutalnie. Natomiast ja jako osoba, która była również, oddałem swój głos na panią Darię. Liczyłem, że ona będzie trzymała się tego kursu Razem, czyli takiego twardego stawania przy swoich postulatach. No, w momencie, w którym mamy obecnie rząd, który w jakiś sposób też poparłem poprzez oddanie głosu, jeszcze jak nie będąc osobą, która myśli w ogóle o wstąpieniu do partii politycznej, widzimy, jaka jest sytuacja z ochroną zdrowia, widzimy, jaka jest sytuacja ze szkolnictwem, z prawami pracownika. Nowa Lewica w tym momencie bardzo chętnie chwali się pewnymi sukcesami, które tak naprawdę no, są pójściem na taki bardzo zgniły kompromis. Uważam, że nie ma w tym momencie szans na to, żeby siły lewicowe w Polsce w jakikolwiek sposób przejęły władzę. Natomiast uważam, że one powinny być pewnym buforem. Powinny chronić tych ludzi, którzy mają tak naprawdę najbardziej pod górkę w naszym społeczeństwie. A niestety patrząc na to, jaki jest zaakceptowany budżet na publiczną służbę zdrowia, to, że szpitale są zamykane, że porodówki, że próbuje się zrobić sory z porodówek. Przepraszam, próbuję odwrotnie, <laughs> tak.
Odwrotnie, porodówki na sorach, wiem, tak.
To jest coś po prostu jako człowiek nie jestem w stanie zaakceptować. A biorąc pod uwagę, że ja się już właśnie bardzo długo interesuję tą polityką, wiem tak naprawdę już większość mojego życia, to ja widzę, jak działa SLD. Wiem, jaka to jest formacja, wiem, jacy ludzie ją reprezentują i też wiem, że pana Włodzimierza Czarzastego bardziej interesują frukta dla swojej własnej partii, utrzymanie się na tej scenie politycznej. I z jednej strony rozumiem ludzi, którzy na początku mogą uznać, że to jest pewne wycofanie się, tak? Jakby Ja chodząc do mediów cały czas spotykam się z tą narracją, że wybraliśmy tą wygodną pozycję recenzenta. W momencie, w którym Razem tak naprawdę będzie się biło o to, żeby w ogóle przekroczyć próg wyborczy, to to nie jest wygodna pozycja do dalszych działań. To jest pozycja, która wymaga skrupulatnej walki o to, żebyśmy zaistnieli faktycznie na polskiej scenie politycznej i żebyśmy byli tym buforem po prostu, który nie da się złapać na to, że dostanie ministerstwo, z którego nic nie wynika, tylko dostanie narzędzie do tego, żeby pewne rzeczy w Polsce po prostu poprawić.
Dla wielu osób Razem jest jednak tą partią, no, która kładzie pod nogi koalicji. Wiele osób liczyło na zmiany. Wyjątkowa frekwencja w czasie ostatnich wyborów parlamentarnych, no i taki rzeczywiście chęć odsunięcia Prawa i Sprawiedliwości od władzy sprawiło, no, że ludzie położyli duże nadzieje w zmianach, które mają nastąpić. No i nagle pojawiła się Razem, które nie weszło do koalicji. Tak jak pan mówił o tym, że możecie być trochę rozczarowani decyzją choćby posłanki Gosek-Popiołek, tak wiele osób może ma żal do Zandberga i że ta krytyka tak naprawdę odbije się czkawką, że do władzy wróci Prawo i Sprawiedliwość jeszcze z Konfederacją. Posłanki Razem, te, które obserwuję w parlamencie, wychodzą i krzyczą. Czasami nawet dość wulgarnie. Pokazują, że nie podoba im się to, co robi koalicja, że te postulaty rzeczywiście nie są realizowane, bo nie wszystkie są. Jak pan to skomentuje?
Ja skomentuję to w taki sposób, że posłanki, które się odłączyły od Razem, tam nie mają za dużo do powiedzenia tak naprawdę, bo my możemy popatrzeć na przykład na Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk, która mówi o pewnych rzeczach. Mieliśmy mieć sytuację, gdzie Państwowa Inspekcja Pracy miała mieć rozszerzone kompetencje, żeby ten proceder wypychania ludzi na śmieciówki i na B2B po prostu się skończył, ale to wszystko rozbija się o to, że to nie jest dominująca siła w Nowej Lewicy. Dominującą siłą w Nowej Lewicy jest pan Czarzasty, jego starzy koledzy i to po prostu widać. Nowa Lewica kreuje się czasami na taką siłę, która ma po prostu hamować te zapędy Koalicji Obywatelskiej.
Ja jeszcze poproszę, żebyśmy jakby już zostawili tę Lewicę i SLD, żeby pan powiedział trochę więcej o tym, jak wy na to patrzycie, bo jednak no, w najnowszych sondażach partia Razem ma około 2,8%. Zandberg jako kandydat na prezydenta wszystkich zaskoczył pozytywnym wynikiem, chociaż czy zaskoczył. Wielu, wielu uważało, że jest trochę takim czarnym koniem. Ale Lewica ma już 7,1. Gdybyście byli Razem, to byłaby szansa, że moglibyście do tego parlamentu wejść. Czy to w ogóle wam się jakby nie odbije czkawką?
Czy uważa pan, że to rozstanie miało sens, czy jednak myślicie w kontekście przyszłych wyborów, że się jakoś dogadacie właśnie po to, żeby ta lewica miała reprezentację w parlamencie?
To tak, gdybyśmy się nie rozstali, to ja bym z panią teraz nie rozmawiał tak naprawdę, bo w momencie, w którym tak naprawdę zamknęłoby nam się koło kolejny raz. Poszlibyśmy razem z naszymi byłymi kolegami, weszlibyśmy kolejny raz do rządu i skończyłoby się to na tym samym, czyli Koalicja Obywatelska wprowadzałaby pewne zmiany, których my jako osoby, do którym zależy na konkretnych aspektach, jak mieszkalnictwo właśnie, czy służba zdrowia, znowu nie miałaby nic do gadania. I my musieliśmy postawić na swoje, musieliśmy spróbować stanąć samodzielnie na nogi. Zwiększamy liczbę członków. Partia Razem po wyborach prezydenckich urosła trzykrotnie. Jeśli chodzi o te sondaże, oczywiście na jednych Lewica ma 7 i 1, a my na niektórych mamy 6, a na niektórych mamy 3. Na mnie interesuje jeden sondaż, ten, który będzie za 2 lata przy wyborach. Partia Razem zawsze ma coś takiego, że ona faktycznie boostuje w momencie tego ostatniego etapu, bo po prostu ludzie na co dzień też się nie interesują polityką, a my się po prostu budujemy. I szczerze powiedziawszy, no, Donald Tusk też nie czarujmy się, działa w taki sposób, żeby po prostu swoich koalicjantów trochę podgryźć, tak? Żeby to były siły, które są jak najmniej istotne.
No i tak i nie. Przypomnijmy, że gdyby nie apel Donalda Tuska, żeby głosować na trzecią drogę, no to podział głosów w parlamencie byłby zupełnie inny. A tak to i PSL, i partia Hołowni ma po 30 posłów i to jest znaczna siła w parlamencie.
Mhm. Mhm. I gdzie są teraz? Polska 2050 w tym momencie się kłóci, czym właściwie ma być, bo pan Petru prezentuje zupełnie inną linię, tak, niż miało być.
Opcję.
Tak naprawdę Polska 2050 była tą kolejną partią buntu, które się powtarzają, popłynęła na tym efekcie świeżości, który w polityce występuje, bo to samo działo się wcześniej właśnie z partią Nowoczesna, wcześniej z Kukizem i tak dalej. I to do niczego nie doprowadziło tak naprawdę. A w tym momencie mamy sytuację, że to jest bardzo prawdopodobne, że my Polski 2050 nie zobaczymy w kolejnej kadencji. I kiedy oni mają kryzys, my się budujemy.
Czy rozumiem, że chcecie trochę wejść na ich miejsce?
Nie, no tak bym tego nie nazwał. <laughs>
PiS od wielu lat bardzo skutecznie pozyskuje wyborców hasłami socjalnymi. Tak?
Mhm.
Właściwie wydaje się, że odebrał ten elektorat, który głosowałby wcześniej na lewicę. Czy jesteście w stanie przebić się ze swoim programem? Gdzie widzicie największe różnice między tymi socjalnymi postulatami Prawa i Sprawiedliwości?
Prawo i Sprawiedliwość ma taką metodę działania, w którym powie, że przeznaczy na coś pieniądze, a efekt jest już mniej istotny. Oni pokazują po prostu te swoje działanie w ten sposób.
Takie trochę rozdawnictwo?
Mieliśmy rozdawnictwo, ale to nie jest polityka socjalna, racjonalna, która ma faktycznie wyrównać szanse w życiu społecznym, tylko to jest po prostu wykonywanie określonych działań, że jak gdzieś położymy pieniądze, to nagle wszystko będzie okej. I mieliśmy sytuację z dopłatą do kredytów. Jesteśmy w Krakowie, tak?
Dopłatę kredyt 2% mamy 10-15% wzrostu cen mieszkań. Młodych ludzi nie stać na to coraz częściej. To nie jest polityka, która ma wyrównać szanse społeczne. Nie? Jakby to nie jest sposób działania. Podam przykład szkolnictwa. Ostatnio w jednym programie spotkałem pewnego posła z Wolnych Republikanów, czyli właściwie z przybudówki PiSu po Kukizie, gdzie powiedział, że system edukacji w Polsce jest wyśmienity, jest nowoczesny, bo była chęć kupienia dzieciom laptopów. To nie jest nowoczesny system edukacji. To nie jest zbliżanie się do Finlandii, tylko to jest udawanie, że gdzieś położymy jakąś sumę i coś zostanie naprawione. To są problemy systemowe. Więc PiS oczywiście zgarnął tą część lewicy, ale jaka to była lewica? Bo ludzie nie byli zadowoleni z rządów SLD. Jakie relacje miało społeczeństwo z rządem Leszka Millera? My to pamiętamy. Więc to nie jest lewica, która się tak, tym czym lewica miała być. Miała się bić o tych, którzy są na dole, miała się bić o tego człowieka prostego, który zarabia minimalną albo średnią, a nie skupiać się na osobach, które i tak sobie w życiu radzą.
Okej, mówi pan o tym, że Lewica, czyli wy, teraz będziecie się bić. Ja tego bicia nie widzę. Ja nie widzę was aż tak mocno obecnych. Widzę posłankę Darię Gosek-Popiołek, bo ona jest niezwykle aktywna. Poza nią nie widzę tutaj żadnych osób, które by naprawdę reprezentowały środowisko lewicowe. O młodych wyborców coraz mocniej walczy też Konfederacja. Mamy tutaj silne środowisko braunistów i różne inne antysystemowe inicjatywy. O co wy dzisiaj konkurujecie z nimi w Małopolsce? Jak możecie przekonać młodych ludzi, że warto zobaczyć wasz program, zainteresować się, że wasze poglądy lewicowe, socjalne są lepsze niż taki radykalny liberalizm albo skrajna, skrajna prawica?
Mhm. Mhm. Tak, bo na początku mogłoby się wydawać, że to jest bardzo nienaturalne, że ten przepływ wyborców właśnie w kampanii prezydenckiej był od Mentzena do Zandberga, bo mamy zupełnie inny program. Natomiast tak, jeśli chodzi o Kraków, wydaje mi się, że Razem stoi mocno. Jakby nie lubię posługiwania się sondażami, ale mieliśmy w sondażu z 2 miesiące temu, byliśmy trzecią siłą polityczną w Krakowie. Ja się zajmuję tą kwestią bardziej prowincjonalną. Między innymi zajmuję się koordynowaniem działań wokół Valeo, czyli firmy, która ma fabrykę w Chrzanowie, gdzie prawa pracownicze były non-stop łamane. Zrobiło się o tym głośno w mediach przez ostatni miesiąc, ale my tam działamy 4 miesiące. To było wsparcie tych ludzi, to było pojawianie się z nimi, to było nagłaśnianie całej sprawy. W tym momencie mam nadzieję, że mieszkańcy w Chrzanowie, jeśli to się uda, jeśli ci ludzie wywalczą godne warunki pracy, wywalczą to, żeby ich prawa nie były non-stop łamane, to że ci ludzie mogą się po prostu skierować swoje spojrzenie, ej, to Razem było z nami po prostu.
Ja tylko dodam do naszych widzów, że problem polega na tym, że mamy przedsiębiorstwa, które są olbrzymimi pracodawcami. Z jednej strony jest tak, że one dokładają się do budżetu, zatrudniają ludzi, ci ludzie mają jakąś zapewnioną pracę.
Ale z drugiej strony okazuje się, że swój kapitał budują często właśnie z naruszaniem praw pracowniczych i stąd te właśnie protesty, między innymi w Chrzanowie, myśmy też o nich pisali. Ale to nie tylko Valeo, prawda?
Tak, jakby... Tak, oczywiście. Mieliśmy teraz, ostatnio udało nam się zatrzymać zamknięcie szkoły w Rozkochowie. W tym momencie działamy wokół schroniska krakowskiego, które prawdopodobnie...
O tym też pisaliśmy i chciałam o to pana zapytać.
Tak. To jest akurat, przyznam szczerze, że mój serdeczny kolega Wiki się tym zajmuje, pozdrawiam serdecznie, który i faktycznie rozmawiamy z tymi ludźmi, bo oni, no to nie jest tak, że ktoś strajkuje, bo bardzo chce strajkować i poprotestować i sobie krzyczeć, tylko to są ludzie zdesperowani. I niestety dla wielu ludzi utrata płynności finansowej w takiej sytuacji to jest niezapłacony czynsz, to jest niewykarmienie dziecka, to są szereg problemów, które dotykają właśnie zwykłych ludzi. I Razem na poziomie takim właśnie lokalnym próbuje się odznaczyć w taki sposób, że my po prostu wyciągamy rękę do tych ludzi, że to już nie jest kłótnia między panem Ziobro i panem Żurkiem, tylko ta polityka dotyka zwykłych ludzi po prostu i ja będąc w Razem właśnie liczę na to, że tym razem będzie.
To niech mi pan powie, jak to wygląda praktycznie. W jaki sposób możecie pomóc takim pracownikom? Bo rozumiem, ludzie strajkują, możecie im pomóc organizacyjnie, wytłumaczyć, jakie są ich prawa, że mogą strajkować, nagłośnić w swoich mediach społecznościowych ten konflikt, zanieść im ciepłą zupę i herbatę.
Mhm.
Ale czy to wszystko, czy jeszcze coś możecie zrobić?
To jest kwestia taka, że tutaj mówimy o różnej skali. Bo z jednej strony na przykład jakby mieliśmy tą szkołę w Rozkochowie, to prawda jest taka, że jak miejscowy burmistrz dowiedział się, że my się tam kręcimy, to była zupełnie inna...
Może pan doda, jaka to gmina, powiat?
To jest, niech mnie pani zastrzeli, to jest gmina...
A powiat? Jaki to region w ogóle małopolski?
<laughs> To jest na zachodzie, natomiast gmina, jeszcze przed programem to sprawdzałem, niech mnie pani <laughs> zastrzeli.
Okej.
Akurat to nie było moje osobiste działanie, tylko właśnie moich kolegów i koleżanek, więc tutaj przyznam szczerze, że akurat mi wypadło.
No okej, no rozumiem. Mhm.
Ja jestem trochę bardziej z południowych stron, więc...
Okej, to wróćmy do tego pytania o to, jak jeszcze możecie pomóc?
Mhm.
Czy rzeczywiście w ogóle to robicie, bo może tylko zanosicie tę herbatę.
No właśnie sytuacja wygląda tak, że w momencie, w którym mamy sytuację jak w Valeo, to nie jest nasze bohaterstwo, tylko to jest działanie tych ludzi, którzy zdecydowali się podnieść głowę w momencie, kiedy ich sytuacja już była naprawdę tragiczna i zdecydowali się walczyć, podjąć nierówną walkę. W takiej sytuacji możemy interweniować ze strony naszych posłów. Możemy właśnie nagłaśniać całą sprawę. Jeśli to nie byłoby nagłośnione, to prawda jest taka, że do tego strajku by nie doszło, bo te 3 miesiące, które my spędziliśmy przed tym, zanim strajk tak naprawdę się rozpoczął, to była walka o to.
Ale oni do was przyszli?
Tak, odezwali się do nas bezpośrednio. W momencie, jak dostaliśmy informację, postanowiliśmy im pomóc. I sytuacja wyglądała tak, że tam były podejmowane nielegalne działania do zatrzymania referendum strajkowego.
To wyglądało w taki sposób, że próbowano to przeciągnąć. Dopiero w momencie, jak zaczęły się akcje na zasadzie blokad rond i tak dalej, takich bardziej radykalne, to nagle media się zaczęły tym bardziej interesować i tak dalej. Bo to nie jest kwestia taka, że przyjdzie partia i coś naprawi od razu. Nie? No jakby nie, rząd jest od tego, żeby Państwowa Inspekcja Pracy przy takiej kontroli przyszła i załatwiła sprawę. Ale niestety tak się po prostu nie dzieje. Więc w momencie, w którym partia podejmuje tego typu działania, to my musimy przede wszystkim zastanowić się, co my możemy zrobić. Bo to nie jest tak, że my nagle wpłacimy na fundusz strajkowy pół bańki, bo Razem utrzymuje się ze składek. My nie mamy środków na tego typu rzeczy. Zresztą jakby byłoby to też niezgodne z kwestiami finansowymi, jeśli chodzi o prowadzenie partii politycznej. Natomiast nie da się też ukryć, że w momencie, w którym mamy tego typu sytuację, że są ludzie, którzy mają problem, to partia stanowi pewną siłę nacisku. W momencie, w którym prezes Valeo nagle się dowiaduje, że wokół tego kręci się partia, nagle się dowiaduje, że przyjedzie poseł i sprawdzi i zrobi kontrolę, nagle się okazuje, że PIP, który stał po stronie pracodawcy, nagle zaczyna mieć problem, bo wokół tego robi się szum. To przy takich nawet ograniczonych środkach możemy spowodować, że te naciski po prostu są. I uważam, że jeśli chodzi o politykę, bardzo lubimy rozmawiać w mediach o tym, że jeden się lubi z tym, dogadują się, afery i tak dalej, i tak dalej. Ale prawda jest taka, że partie mają określony sposób, który działa na zasadzie nacisku po prostu na stronę, że można w pewnym momencie tupnąć nogą i wykonać działania wobec tego, żeby to nie było na zasadzie, że przyjedziemy, damy zupę i pokażemy się z flagą razem, tylko zrobimy to w taki sposób, że przyjedzie nagle telewizja, przyjadą media i tak dalej. Więc to, że po prostu pochylamy się nad problemami tych zwykłych ludzi, powoduje, że my się po prostu zaczynamy budować w danych regionach. I
To bardzo egoistyczne podejście.
co ma pani na myśli?
No, zaczynamy się budować dzięki strajkom.
Proszę pani, można się budować w różny sposób. Można się na przykład budować straszeniem Żydami, jak robi pan Grzegorz Braun. Można się zdecydować straszeniem Tuskiem, jak robi to pan Kaczyński. Można na przykład nie spełniać obietnic wyborczych, jak pan Donald Tusk, a można się...
No chyba się w ten sposób nie budują.
Budują się. Gwarantuję pani, że się budują, bo czym się buduje Grzegorz Braun? Grzegorz Braun mówi o trzech rzeczach. Mówi o Żydach, mówi o Unii Europejskiej, mówi o Ukraińcach.
A mówiłam o Tusku, że niespełnianie obietnic raczej się nie buduje.
Ale jest absolutnym mistrzem w tym, żeby w ten sposób eliminować swoich przeciwników politycznych. A obietnice działają. Mieliśmy strajk kobiet na przykład. I to jest perfekcyjny przykład tego, że jak strajk kobiet zaczął gościć na scenie, zresztą ja piszę o tym doktorat. W momencie, jak Donald Tusk zaczął bardziej przytulać się do strajku kobiet, do tych protestów, jak już wyczuł, że to jest grunt w miarę pewny, że to nie skończy się za 2 dni i będzie potem trzeba tłumaczyć, dlaczego on jest zwolennikiem aborcji, To w pewnym momencie się podpiął, zbił na tym kapitał polityczny, na tym PiS bardzo mocno stracił, a w momencie jak kobiety nie dostały finalnie tych swoich praw, to zaczął chodzić gdziekolwiek w mediach i mówić, że w sumie to on nie wie, jak z tą aborcją do końca. I niestety ja pana Tuska obserwuję już bardzo długi czas i niestety on ma tak z wieloma rzeczami i to niestety się powtarza, to jest cykl nie powtarza.
To jest sposób na utrzymanie władzy. Mówił pan, że do Valeo przyjechał poseł. Ja widziałam tam posłów od Grzegorza Brauna, a jakoś nie zauważyłam tych waszych działań.
Mhm. Mhm.
Kto tam był z Warszawy? Bo chyba z Warszawy, tak?
Tam nie, tam był z Katowic, tam byliśmy z posłem Maćkiem Koniecznym, zresztą byliśmy teraz, jak były negocjacje, mieliśmy konferencję prasową, na którego posła Maćka Koniecznego nie wpuszczono.
Mhm.
Zresztą pozdrawiam serdecznie pana wiceburmistrza. Szanowny panie, następnym razem grzecznie, to może takie mrugnięcie do niego okiem. Natomiast w momencie, w którym pani wspomniała o Grzegorzu Braunie, to jest bardzo dobry przykład tego, że w polityce niestety te narracje takie oparte właśnie na takich bardzo niskich tonach, takich jak, bo to jest mniej atrakcyjne, żeby ktoś przyjechał i mówił o tym, że ludziom powinno się dobrze płacić. Lepiej jest przyjechać do Oświęcimia, a pan Grzegorz Braun był przystankiem w Chrzanowie. Zresztą przyjechał na 20 minut, jak ktoś mi nie wierzy, może zerknąć na te nagrania, gdzie on był, że połowa jego przemówienia nie było nic o prawach pracowniczych. Zresztą Grzegorz Braun jest przeciwnikiem regulacji względem prawa pracy. Grzegorz Braun przyjechał, połowa tego przemówienia dotyczyła tego, że zaraz musi lecieć i nie powiedział tak naprawdę nic na temat tych ludzi, którzy walczyli o swoje prawa. I ja jestem ze związkowcami prawie, no może nie w codziennym, ale jesteśmy cały czas w kontakcie i ja wiem, jak ludzie tam to odebrali.
Na koniec, gdyby miał pan w kilku zdaniach powiedzieć, czego dzisiaj najbardziej potrzebują mieszkańcy Małopolski? Czy to jest więcej socjalu? Czy to są jakieś odważne reformy deregulacyjne, które pomogą naszym przedsiębiorcom? Czy może potrzebujemy też mocniejszej ochrony środowiska? Jak brzmi ten małopolski program Razem?
Małopolski program Razem brzmi bardzo podobnie jak program Razem ogólnie, czyli my potrzebujemy sytuacji, że jak młody człowiek idzie do pracy, to nie są łamane jego prawa. Potrzebujemy sytuacji, w których ludzie mają za co zapłacić czynsz, że to nie zżera połowy ich pensji. My potrzebujemy sytuacji, gdzie młody człowiek, jak wyjeżdża na studia, tak jak ja wyjechałem kiedyś z Suchej Beskidzkiej, to ma szansę się utrzymać, bo akademików za złotówkę dalej nie ma. To są wszystkie te elementy oparte na tym, że najbardziej zawsze obrywa człowiek, który pracuje na śmieciówce, człowiek, który zarabia minimalną, człowiek, który musi wynajmować mieszkanie, bo nigdy go nie odziedziczył. I tak jak na przykład mieliśmy sytuację, gdzie nasza radna i współprzewodnicząca partii Ola Owca wywalczyła w Krakowie podatek od pustostanów, tak nazwijmy to w skrócie. To jest przykład działania, które da się wypracowywać i da się odciążyć ludzi, którzy mają po prostu najtrudniejszą sytuację w tym momencie.
Gościem w naszym podcaście dzisiaj był pan Szymon Kawa, przedstawiciel partii Razem. Rzeczywiście partia Razem ma swoich radnych, jest to Aleksandra Owca w Radzie Miasta Krakowa i jej działania można śledzić. A ja zachęcam Was do komentowania tej rozmowy. Jak Wy uważacie, czego Wy naprawdę dzisiaj najbardziej potrzebujecie? Może macie jakieś przesłanie do partii Razem, może macie jakieś problemy, o których warto byłoby powiedzieć czy nagłośnić, właśnie ze śmieciówkami, czy właśnie z jakimś brakiem pomocy, jeśli chodzi o uzyskanie mieszkania. Zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, lajkujcie, komentujcie i zapraszam do kolejnego odcinka.
I jeszcze na zakończenie dodam, że jeśli ktoś chce zadać jakieś pytanie, ja chętnie w komentarzu odpowiem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.